Gdy podejmiesz decyzję, znajdziesz wszystkich tych ludzi, te zasoby i pomysły, których potrzebujesz. Za każdym razem. Jeśli jest to jedyna korzyść, jaką otrzymujesz z tego konkretnego przesłania dotyczącego podejmowania decyzji, wyryj ją w swoim umyśle. To zmieni Twoje życie. Czy tego chcesz, czy nie, to jedyna kwestia do rozważenia. Przyciągniesz do siebie wszystko, czegokolwiek potrzebujesz, aby osiągnąć swój cel. Istnieje wiele osób, które powiedzą, że to absurd. Nie możesz po prostu zdecydować się na zrobienie czegoś, jeśli nie masz niezbędnych zasobów. I to jest w porządku, jeśli chcą tak myśleć. Uważamy to za bardzo ograniczający sposób myślenia. Prawdę mówiąc, prawdopodobnie wcale nie jest to przykład myślenia. Jest bardzo prawdopodobne, że to opinia została odziedziczona po innym, starszym członku ich rodziny, który również nie myślał. Myślenie jest bardzo ważne. Decydenci to wielcy myśliciele. Czy kiedykolwiek poświęcasz dużo uwagi swoim myślom, a konkretnie jak wpływają one na różne aspekty Twojego życia? Mimo tego, że powinno to być jedno z naszych najpoważniejszych rozważań, dla wielu ludzi tak nie jest. Jest bardzo niewielu wybranych, którzy podejmują jakiekolwiek próby kontrolowania lub kierowania swoimi myślami. O czym myślisz? Wszyscy musimy zdać sobie sprawę, że nasze myśli ostatecznie kontrolują każdą podejmowaną przez nas decyzję. Jesteś sumą swoich myśli. Przejmując kontrolę w tej chwili, możesz zagwarantować sobie dobry dzień. Nie pozwól, aby nieszczęśliwi, negatywni ludzie lub okoliczności miały na ciebie wpływ. Największą przeszkodą, jaką napotkasz przy podejmowaniu ważnych decyzji w swoim życiu, są okoliczności. Pozwalamy okolicznościom usprawiedliwiać nas, kiedy powinniśmy dawać z siebie wszystko, co mamy. Więcej marzeń zostaje zniszczonych, a cele stracone przez okoliczności niż przez jakikolwiek inny pojedynczy czynnik. Jak często przyłapałeś się na tym, że mówisz: chciałbym to zrobić lub mieć to, ale nie mogę, ponieważ. Cokolwiek następuje po ponieważ, jest okolicznością. Okoliczności mogą odciągnąć cię od czegoś w twoim życiu, ale nigdy nie powinieneś pozwalać im na powstrzymanie cię od podejmowania ważnych decyzji. Napoleon powiedział: okoliczności? Ja tworzę okoliczności.
Następnym razem, gdy usłyszysz, że ktoś mówi, że chciałby spędzić wakacje w Paryżu lub kupić konkretny samochód, ale nie może, ponieważ nie ma pieniędzy, wyjaśnij, że nie potrzebuje pieniędzy, dopóki nie podejmie decyzji o wyjeździe do Paryża lub zakupie samochodu. Po podjęciu decyzji wymyśli sposób na uzyskanie potrzebnej kwoty. Zawsze tak jest. Wiele nierozważnych osób próbuje czegoś raz lub dwa razy i jeśli nie trafiają w dziesiątkę, czują, że są przegranymi. Porażka nie czyni nikogo przegranym, ale rezygnacja z pewnością tak. A rezygnacja jest decyzją. Postępując zgodnie z tą formą rozumowania, musiałbyś powiedzieć, że podejmując decyzję o rezygnacji, podejmujesz decyzję o porażce. Każdego dnia w Ameryce słyszy się o tym, że bejsbolista podpisuje kontrakt, który zagwarantuje mu kilka milionów dolarów rocznie. Należy pamiętać, że ten sam gracz częściej pudłuje piłkę niż uderza ją, gdy podchodzi do gry. Wszyscy pamiętają Babe Rutha z 714 zdobytych baz, a rzadko wspominają o 1330 nieudanych próbach. Charles Kettering powiedział: kiedy tworzysz, jeśli zawaliłeś 999 razy i raz odniosłeś sukces, udało ci się. Odnosi się to do niemal każdej działalności, którą możesz nazwać, ale świat wkrótce zapomni o twoich niepowodzeniach w świetle twoich osiągnięć. Nie martw się o porażkę, wzmocni cię to i przygotuje na wielką wygraną. Wygrana to decyzja. Wiele lat temu zapytano Helen Keller, czy uważa, że jest coś gorszego niż bycie niewidomym. Szybko odpowiedziała, że jest coś znacznie gorszego. Powiedziała: najbardziej żałosna osoba na świecie to osoba, która ma wzrok, ale nie ma wizji. Miała rację. W wieku 91 lat J.C. Penney został zapytany o to, jak miał się jego wzrok. Odpowiedział, że jego wzrok słabnie, ale jego wizja nigdy nie była lepsza. To naprawdę świetne, prawda?